Czy wy też nie lubicie niektórych pomieszczeń w swoim domu? Nasz dzisiejszy bohater Albert ma bardzo trudną relację ze swoją kuchnią, a ponieważ my jesteśmy ekspertami od trudnych wnętrzarskich relacji, no to zjawiliśmy się na miejscu. Cześć!
Dzień dobry.
<laughs> Cześć, Kasia.
Urząd Skarbowy?
Tak, dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam, witam serdecznie.
Słuchaj, dawno żadnej kuchni nie remontowaliśmy. Słyszałam, że tu jakaś jest.
Tak, tutaj jest kuchnia, której trzeba nadać trochę życia, trochę energii i takiego flow, bym powiedział.
Prowadź.
Nazywam się Albert, e, mam trzydzieści pięć lat. Na co dzień pracuję w jednej z warszawskich korporacji. To jest mieszkanko, które w zasadzie dopiero kupiłam.
Czyli tu chodzi generalnie o to, że to nie jest twoja kuchnia.
Nie jest moja kuchnia. Jest w takim duchu, tak, takiej pani poprzedniej właścicielki.
Tylko ktoś inny te wybory zrobił. Dobrze, to gdybyś ty miał tę kuchnię projektować, to jaka ona powinna być?
Najważniejszy dla mnie element tej kuchni to jest po prostu zmiana troszkę kolorystyki, żeby to miejsce miało więcej życia.
No to jakie kolory?
Jakieś pastele. Widzę, że jesteś w taki, bym powiedział, pastelowy sposób tutaj ubrana.
Tak, byłoby dobrze?
Może coś zaproponujesz? <laughs>
<laughs> Teraz to ci nic nie zaproponuję, bo to wszystko jest, wiesz, top secret.
Okej. Dobra, dobra.
Cicho sza.
Ale delikatny, delikatny jakiś kolorek, jak najbardziej.
Blat, niby drewniany.
Tak.
Ten kolor drewna ci się podoba?
Tak.
Czy nie za bardzo?
Lubię drewno, lubię naturę. Co prawda nie ma tu jeszcze zbyt wielu roślin, ale te rośliny tutaj wylądują.
A, będzie tu dużo roślin?
Będzie bardzo dużo roślin.
Kuchnia przede wszystkim, oprócz tego, że ma być ładna, no to musi być funkcjonalna.
Wiesz co, na pewno brakuje miejsca na te wszystkie rzeczy, które tutaj są. Na pewno też brakuje miejsca na jakieś przyprawy.
Dobra, coś się wykombinuje.
Tak.
Generalnie idea jest taka, że ty teraz wychodzisz, zostawiasz nas, dajesz nam wolną rękę, po czym wracasz wieczorem i robimy takie wow.
Tak. Tak. Pa, pa.
<laughs> Pa. Spotkałam się z Magdą, żeby porozmawiać o projekcie. Rozmowa o tym, jak zmieni się kuchnia, była długa i pełna inspiracji.
My tutaj stworzyliśmy taką, taką kuchnię o charakterze takim lekkim, ponadczasowym na pewno. Tutaj będzie połączenie dwóch kolorów we frontach. Użyjemy bieli razem z takim lnianym, jasnym beżem, więc to nam da takie fajne poczucie harmonii. A pomiędzy szafkami będzie taka neutralna mozaika z kolorową fugą. Ta kuchnia będzie składała się z trzech ścian. Jedna będzie w pełni zabudowana, druga ściana będzie z taką otwartą wnęką, którą wyłożymy panelami modułowymi imitującymi kolor drewna i te same panele zostaną użyte na trzeciej ścianie, która będzie otwarta.
Ta wnęka to jest w ogóle fantastyczny pomysł, dlatego że ona optycznie nam kuchnię powiększa, ale tak naprawdę nie zabiera miejsca do przechowywania, no bo mamy tutaj półki.
To prawda, robi się, robi się dodatkowy wymiar, który jeszcze ym, oświetlimy taśmą L E D. A jeśli chodzi jeszcze o oświetlenie, to wykorzystamy klosze w kolorze bursztynu, y, które nadadzą nam taki bardzo naturalne, ciepłe światło.
I to bursztynowe szkło świetnie gra z drewnem, co nam pokazuje, jak niezwykle istotny jest każdy detal w urządzaniu wnętrz. To nie jest tylko lampa, tylko to jest aż lampa.
Dokładnie. I dzięki temu tworzy nam się bardzo spójne i takie bardzo gościnne, gościnne miejsce. Na tym, na tym Albertowi zależało, żeby nam się bardzo miło spędzało czas.
Które to są nasze?
Tutaj mamy matową biel i lniany beż.
Ten.
Będzie ten, tak.
Okej.
I jak Ci się takie połączenie podoba?
Te fronty są dosyć chłodne, ale myślę, że jak połączymy z drewnem na ścianie, na blacie, to chyba powinno grać.
To prawda. I do tego jeszcze dojdzie ta pastelowa mozaika z kolorową fugą i to wnętrze się naprawdę bardzo ożywi.
No dobra, to co? To wybieramy mozaikę.
Mhm.
Ulala, ale tych mozaik to tutaj jest bardzo dużo.
To prawda, ale wbrew pozorom wybór wcale nie był taki trudny. Wybraliśmy te płytki w, w biologicznym kształcie. One są teraz naprawdę, naprawdę modne i na czasie.
No tak, wszystko to, co jest obłe, cały czas jest bardzo modne. Oprócz tego zauważyłam, że te wszystkie elementy, które są podłużne, kładziemy pionowo.
Tak, to prawda. I tutaj ten pastelowy, szałwiowy kolor naprawdę świetnie się sprawdzi w naszej kuchni.
No dobra, to co? To poprzeszkadzamy Krzysztofowi.
Tak, zobaczymy, jak mu poszło.
O, wow! Cześć!
Cześć!
Cześć dziewczyny.
Ej, no naprawdę! Dużo zrobione jest. Cieszyłeś się na mozaikę?
Już jak zobaczyłem projekt, to wiedziałem, że będzie ciężko.
Ale ładnie wygląda, fajnie.
Ta płytka jest dosyć neutralna, ale z żółtą fugą mamy taki efekt energii i takiego designerskiego pazura.
Co to jest za blat? Z czego jest zrobiony?
Blat jest bukowy, tylko tutaj ważna rzecz. Jeśli zabieramy się za przygotowanie tego blatu, warto oszlifować krawędzie. Tutaj krawędź jest ostra, tutaj krawędź jest taka miękka.
Okej. Czyli szlifowałeś po prostu.
Szlifowanie po prostu, tak żeby się nie skaleczyć, żeby on był przyjemniejszy w dotyku.
Dobra, uciekamy, na razie.
Dzięki.
W naszych metamorfozach dbamy o każdy detal, co oznacza, że nawet żarówka musi być wkręcona i działać. A skoro działa, to zapraszam na finał. Magda wraz z pomocnikiem na koniec przynieśli jeszcze ostatnie dekoracje. Stań sobie tak tutaj, dobrze.
Okej.
Trzy, cztery.
No.
Kuchnia stała się jasna i lekka. Między szafkami pojawiła się pastelowa mozaika z kolorową fugą. Znalazły się tam także półki z roślinami i lampy z bursztynowymi kloszami.
Słuchajcie, no mnie zatkało. Jest idealnie, nawet bym powiedział, że lepiej niż się spodziewałem.
Cudownie. Zobacz, bo ty chciałeś troszeczkę szaleństwa.
Tak.
W związku z czym zaproponowaliśmy takie płytki.
To jest wszystko fajnie stonowane, fajnie dopasowane. Jest drewno, na czym mi bardzo zależało. Jest miejsce, widzę, na rośliny.
Każdy centymetr jest zagospodarowany.
No nie mogę się napatrzeć.
Cudownie.
A tu jest wszystko z takim wyczuciem, z taką dobrą energią.
Będziesz tu szczęśliwy?
Będę bardzo szczęśliwy. Przytulasek.
Przytulasek.
O!
Przytulasek. Cieszę się ogromnie, że ci się podoba.
Super. No.
Wszystkiego dobrego, ciesz się kuchnią. Pa.
Wpadnij kiedyś.
No przecież.